Nie. Dobra ludzie, zaczynamy Serious Sama, kolejny odcinek, dawno mnie nie było. A, pamiętam, że miałem kurwa broni mało. Jak to się w ogóle robiło, że miał dwie broni na raz? Alt? Tak. Dobra, bierzemy pistolety. Ale gdzie mam kurwa iść? Tam? Co to kurwa jest? Ja pierdolę, nie pamiętam. Przejmij centrum dronów. Tam na górze, ale grafika do dupy. Ale jak boję się, że jak ją zmienię, to się spierdoli znowu. O kurwa. No to nieźle. Co to jakimiś beczkami A, to ta szmata. Pierdzielaj. Nie no jak ja sobie robię, dobra. Dobra, zmieniamy szybko na... Nie, nie, nie na to. Gdzie ona jest? Ożeż ja pierdolę. Dobra, dobra. Jak się ma dwie bronie, to nie jest tak źle. Kurde, rzuca we mnie, no. Jaka szmaciura, gdzie ona jest? Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Zdechła? Nie słyszę jej, ale nie widzę.
Za plecami.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Hmm? Tak.
Dobra, zabite. Co tam to było? To chyba był jakiś samochód.
Słyszysz?
Co?
Do
Boże, to niech mi napiszą, Jezu. Po co mam dzwonić? Nie dzwonię do nikogo. Jestem gamerem, a nie kurwa jakimś gościem od dzwonienia.
Gej.
Co to jest? A tam muszę dojść. Wow! Kurwa, może znajdę tą sekretną broń? No ale ja nie wiem, gdzie to jest, bym musiał na necie poszukać. Dobra, olać to. Aby skończyć tą grę i tyle. Nie no, gierka nawet spoko, ale wkurza mnie to, że nie mogę kurde zmienić opcji graficznych nawet, bo się zaraz mi wyłączy. Chyba że spróbuję, ale raczej, ale dobra, lepiej nie. No wiem, ale wkurza, że nie ma anti-aliasingu. To beznadziejnie to wygląda. Cienia, skurwa, dawaj, idziemy dalej. W ogóle ta mapa jest taka wielka, a tu nic nie ma na tej mapie, wiesz? Prawie. I tu właśnie gdzieś jest ten sekret. Ja mam tam iść? A, najpierw do tej dodatkowej misji, czyli tam na górę. A później chyba tam. Jakie tu są wielkie mapy, przecież to jest przesada, kurde.
Rywali wcale nie jest tak dużo.
Zdychaj. Ja amunicji już prawie nie mam. Jak to się zapisywało grę F6? Tak.
Amunicję byście mi jakoś dali, ja pierdzielę, bez kitu. Aż dziwne, że tu nie ma w ogóle. A to bo wiesz, bo save'a mi ktoś zgubił, chyba że ty, Kuba, jak na pewno ty. I przez to nie mam broni. Powinny być, kurde, powinny być rakietnice, granatnik, wszystko. A chuj, chociaż trudniej się gra, jest śmieszniej. Dobra, wchodzimy tu. O! Ja te drony będę mógł wyrzucać i one będą ze mną.
You are filthy and unauthorized.
Bez kitu.
Surrender immediately.
What? Am I under arrest?
Yes, yes you are.
But officer, you don't even have a gun.
That is irrelevant. You must surrender now, Barbaric Ape.
Really? Because I was thinking I could reprogram you and then also grab one of those combat drones and use it against Mental.
Well, shit.
Action hero?
Co?
Definitely. Sex symbol? You betcha. Hacker genius? Why the hell not?
Dobra, dawajcie ammo. Bo tu widzę, że jest sporo. A do karabinu, a karabinu nie mam. Ja pierdzielę. Nice. Skakowany dron, skakowany dron. Jak ja mogę je użyć? Jak to się było? Z? Jest! Nice, dobra. Nie chcę tego, tylko chcę... O! Dobra, i teraz gdzie jest główna misja? Ja pierdzielę, nie wiem. Tam byłem? Ta. Czyli tędy. Co? Jakim cudem? Oliwka, same drzwi otwierasz? Jak mi włączysz kompa, to cię zabiję chyba. Pilnuj, kuła, że nie włącza kompa. Co? Normalnie, no patrz, czy nie naciska. Weź się wyda stąd! Nie! Patrz, Oliwka, fajna gra, tylko że nie klikaj guzika. Jak ja nie wiem gdzie iść teraz? Zabłądziłem! Zaraz wejdźmy tam jeszcze na górę i się rozejrzyjmy. Ale powinien być przecież... Dobra, chyba tam.
A czy na pewno? Ja pierdzielę, no co za mapa tej, co za gra. Po co taką dużą mapę, kurwa, jak tu nic nie ma? To już nie jest ten sam Serious Sam co kiedyś. No i chuj, nie wiem gdzie iść teraz całkowicie. Teraz wróćmy się tam jeszcze raz. Na tą wieżę, dobra. I stąd było widać, gdzie mam iść niby. Dobra, tam, no i elegancko. A którędy? W ogóle daliby tutaj na tej mapie z 20 motorów, dali tylko jeden na początek. Ej, bez kitu, to kurwa odjebało im, kurwa. Cyberpunka ściągam, pierdolę. Znaczy ściągam, ale kupuję go i ściągam, no o to chodzi. Jak ja mam tam kurwa dojść? Tędy? Przez te krzaki? Dobra, idę po tej dróżce dalej. Ta. I tam jest ta szopa ta jakaś. Daleko, widzę ją. I w tej szopie jest chyba ten secret. Idę, kurwa. Jeśli to jest to. Ale widzę tą szopę, no widzę. Ej, to może być to. Ale byłoby kozak. Chyba że się wracam. To już... Nie wiem, wtedy.
Nie gryź tego!
Ale chyba nie. A tu byłem? Tu byłem, tak? Nie, no już sam nie wiem, gdzie mam iść. Gdzie ta szopa była? Nie, no to ja się będę wracał wtedy. Jak coś, jeżeli pokazali, gdzie iść? Nie. Dobra, w dupie idę tam. O, dobrze jednak idę, bo się potwory pokazały. O, o. Pistolecik, bo... Te drony wypróbuję. Ile ich jeszcze mam? Dawać wszystkie te drony. Pobawimy się. Zbyt takie dobre one nie są, myślałem, że... We mnie strzelają? A nie, chyba nie. Ja coś we mnie... A, tamten frajer. Ej, dobre te drony są. Mogę jeszcze... A, już nie mogę. Szkoda, że tak krótko one są. Chodźcie drony, chodźcie. A, już mi znikły. No to super. No długo nie były one tutaj na tym... W ataku. Muszę zapamiętać jeszcze...
Wait, what's that sound? It's Racillian marsh hoppers. Lots of them. They're, no! I love frogs.
Combine!
I'm sorry. I'm sorry.
Ja nim już jeździłem chyba.
I'm really sorry. Oh God, Please forgive me, Frog King.
No jeździłem nim, no. Ja pierdolę, to ja nie wiem, gdzie mam iść. Nie właśnie, nie wiem, co się stało. Ja pierdolę. Czekaj, tu jest ta szopa, co ją widziałem. Ech, najwyżej zacznę poziom od nowa, albo nie wiem. Albo włączę pauzę i po prostu zacznę grać później. Nie, to nie jest ta szopa. Ja pierdolę, ty. Byłem tu, kurwa. Tu chuj wie, gdzie trzeba iść. Zobacz, jaki teraz kawał. Ja pierdolę, ty. Beznadziejna mapa. A potwory się niby pokazały. No gdzie jest ten statek, co na niebie było go widać? Nie, no zaraz jakiś, kurwa... I teraz w ogóle się zgubiłem. Tam mam iść, kurwa? Nie da się. Rozwalam go. Tam są dla tych dronów. Czekaj, tędy trzeba iść, bo przecież tutaj przyjechałem kombajnem. No, na stówę. Co? Już? Ja pierdolę, najgorszy poziom w grze, ty. Dobra, wyjebane. Ohoho, nie. Dobra, wyjebane. Do następnego odcinka widzimy się ludzie, bo jeszcze mi dziecko tu przychodzi. Siema.